Szanowni Państwo. Natan twierdzi, że on już z Boxdelem nie działa, nie? To ja mam, Natan, do ciebie pytanie. Ciągle mówiłeś, że masz pendrive, w którym słychać jakieś groźby na przykład na mój temat i tak dalej.
Wardęga wie z chuja ten dziad leśny.
Nie wiem, Vegeta, że są jakieś tam groźby na mój temat i tak dalej. Mówiłeś ciągle, że masz ten pendrive, że masz te nagrania, że nawet jakbyś nie miał pendrive'a, to masz nagrania. To czemu nie pokażesz tych nagrań, skoro one twierdzisz, że są? No to jest pierwsza taka rzecz. Natomiast nagłe gadanie o Izaku, to uważam, że to jest taka afera zastępcza, że okej, skupmy teraz uwagę na kimś innym, nie? Przerzućmy wszystko na Izaka, bo w ogóle zastanówmy się, czy Natan był w Goats? Czy Natan był w Goats? Nie. To kto mu napierdolił tych bzdur na temat Izaka? Kto był w Goats i kto mieszkał z Natanem przez kilka miesięcy? Kto mu mógł napierdolić tych bzdur na temat Izaka? Zastanówmy się. Komu to jest teraz na rękę, że
Wardęga wie z chuja ten dziad leśny.